Cześć, tu Mateusz i Czarek. Witamy na kolejnym filmie z Decathlon Kartuska. Dziś przygotowaliśmy dla Was pięć ćwiczeń na poręczach, dzięki którym wzmocnisz swoje mięśnie, korzystając jedynie z obciążenia własnego ciała. Zapraszamy! To wszystkie ćwiczenia na dziś. Dziękujemy za uwagę. Jeśli się podobało, zostaw łapkę, udostępnij, polecaj znajomym. Dzięki i do zobaczenia.